Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku informacyjnym chciałbym przedstawić Wam mój nowy harmonogram funkcjonowania kanału, plus mam do Was ważne pytanie, ale to w dalszej części odcinka. Zapraszam do oglądania. Na początek lecimy z harmonogramem naszego kanału, czyli oczywiście w poniedziałek będzie wlatywał odcineczek o godzinie 15:30, wtorek mamy wolny, w środę oczywiście live stream od godziny 20 do 22, czwartek mamy wolny, piątek live stream od godziny 20 do 22, w sobotę to samo live stream od 20 do 22 i w niedzielę też mamy wolne. Oczywiście może się później harmonogram zmienić, to zależy od tego, jak to będzie wyglądało i czy będzie Wam to się podobać. Na koniec chciałbym zasięgnąć Waszej rady odnośnie tego, gdzie mam dalej grać i co robić. Oczywiście wszystko podsyłajcie na dole w komentarzach. No i widzimy się w piątek o 20:00 na live streamie. Siema!